Siema, ja jestem skibiks i witajcie w kolejnej serii na moim kanale, w której pokażę wam, jak zrobić własną grę komputerową. Oczywiście jest to seria dla kompletnie początkujących, więc nie musicie umieć kompletnie nic przed obejrzeniem tej serii, jednak polecam wam zapoznać się z jakimiś poradnikami do C++, na przykład ode mnie, link macie w opisie, żeby po prostu było wam łatwiej. Grę będziemy robili przy wykorzystaniu silnika Unity, środowiska Visual Studio i języka C#, który jest bardzo podobny do C++. Programując naszą grę będziemy wykorzystywali pełno funkcji danych nam przez Unity, przez co programowanie samo w sobie będzie łatwiejsze, ale będzie wyglądało trochę inaczej niż to, co robiliśmy w poprzedniej serii. Ale spokojnie, wszystko po kolei będę wam tłumaczył, żebyście się na pewno nie zgubili. A w razie czego pamiętajcie, że zawsze możecie w komentarzach na dole pisać jakieś pytania, ja postaram się na wszystkie je odpowiedzieć. Poza tym środowisko Visual Studio będzie nam bardzo pomagało, bo po prostu podpowiada nam składnie, koloruje nam w świetny sposób i będzie to naprawdę bardzo przyjemne. Jeżeli chodzi o samą grę, to będzie wyglądało to mniej więcej tak, jak teraz macie to pokazane na ekranie. Oczywiście jako twórca gry będziecie mogli zmieniać różne elementy, na przykład wysokość skoku, grawitację, prędkość poruszania się. Będziecie mogli też układać własne poziomy, zmieniać kolory gry, a nawet dodawać własne elementy. Tworząc gry właściwie ogranicza Was jedynie własna wyobraźnia. No dobra, mam nadzieję, że udało mi się Was zachęcić. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną w tej serii. Widzimy się w przyszłym tygodniu na filmiku, w którym przygotujemy sobie Unity i Visual Studio do naszej pracy i utworzymy sobie pierwsze obiekty naszej gry. No to co, do zobaczenia za tydzień.